E, witajcie, <laughs> szanowni widzowie. Jak dobrze pójdzie, to zobaczycie, jak pokonuję bossa <laughs> Lords of the Fallen. Ma bardzo durny atak, taki jak ten, kiedy mnie tutaj próbuje, o właśnie, zaatakować jakimiś piorunami. Ja uciekam, uciekam i udało się, jest dobra. Idziemy mu teraz wrypać. To jest niszczyciel, to jest ostatni, pokonaj lorda ostatniego i dostajesz talon, że tak powiem, a nie powiem na co. Jest. Wszystko w H D, sześćdziesiąt klatek stałych, dodajmy, to nie jest konsola. Oh. Dym Nvidia. Trofeum do powieszenia nad kominkiem. I tutaj jakiś kryształek, nie wiem po co to już tak naprawdę. No i tyle, no pokonałem. I co? Pokonaj niszczyciela. To był niszczyciel. Nie wiem, czy to jakiś wnieść, wziąć jakiś... Nie wiem, czy tam jest jakiś jeszcze po nim jakiś pamiątka. Tak, tu jest jakiś portalik. Nie powiem jak, rodem z jakiej gry. Następna rada. Jeśli wolisz zwinność odblokowania, przytrzymaj L S w wybranym kierunku i wcisnąć A, żeby uniknąć ataku. To jest ciekawa rada w tym momencie.
Open your eyes, Harkon.
To są ostatnie już dolary wydane.
You came here to die at the hands of a god. Why fight me? There is much I can teach you. I can show you eternity. Your first battle was an initiation. The first lord I sent upon you was not expecting you to be his match.
A, pamiętnik. Stalowy sztylet, liczba prób jeden. Czas dwie minuty. Ej, dobry byłem, pokonałem go od razu. <laughs> Super, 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 bardzo miłe. No dobra, no i co? Zaliczamy? Mogę iść dalej? Mm. To takie jakieś głębokie...
Where are you? Show yourself!
Later, you faced this one on the battlefield. You fight the Rhogar because you perceive them to be your enemy.
Dowódca tylko trzynaście prób.
You fail to see their true nature, their true purpose, their true magnificence.
I didn't come here to talk.
You also defeated this lord and his minions.
Mm, tak, tak. Tylko dwadzieścia jeden, zabity grotem.
You know yourself, Harkon.
No i od tego momentu
You are an outcast, a pariah. You've been imprisoned, branded, forgotten. You are more like the Rhogar than you would admit. I feel your anger. You lashed out, you brutalized and slaughtered. You are Rhogar. You have no place in this world.
Face me!
You have fended off all the Lord's attacks. Most impressive.
tylko siedemnaście prób, wszystko grotem.
The Rhogar are no monsters. They are man's creation, the sons of men. They are born out of your anger, your fear, your shame. These are not demons, Harkon. They are mirrors, reflecting mankind back to itself.
Ale podoba mi się, jak faluje ta jego szata. To jest zarąbiste. Kurde.
You have done battle with every creature that crossed your path. You even slayed the last lord, leading the offensive on your citadel.
Dwa, dwie próby był łatwy.
Antanas says he will remove evil from humanity.
A dwie, bo za pierwszym razem musiałem iść do, na, na, na obiad.
These are the words of a child. How do you separate day from night?
W dzień jest jasno.
Or life from death?
Jak jest śmierć, to się nie ruszasz.
Good cannot exist without evil.
You twist words to mean what you want them to mean.
And then you brought the battle to my door when you defeated my guardian. Your savagery feeds this war.
No, jedna za pierwszym razem, czy za drugim? Aha. <laughs> To miałem, wtedy byłem chory, miałem świnkę.
Antanas has destroyed universal balance, and so he has created chaos.
I świąd rąk.
By trying to put an end to what he calls evil, he has brought the Rhogar forth. Don't you see? With every battle, the Rhogar Become stronger. This war will lead only to your own death and destruction. I wonder if that's not what you truly desire. Antanas has interfered in a realm he can't possibly understand. And he will destroy you all if he is not stopped.
Tak, to masz go w ostatnim boss.
I'll never surrender.
Your true enemy is Antanas. He fears what he does not understand, what he cannot control.
Niszczyciel. To niszczyciel, siedem prób tylko, bo nie wiedziałem, jak tego atak. A byłby też za pierwszym padł. Yy... O. A tutaj za jednym pokonałem ciosem.
He looks at men like you, with all of your passions and fears, hopes and dreams, and sees you as flawed and broken, sinners in need of salvation. He is full of hatred when he should be full of love. He believes he can rule with godlike power, but he is as flawed as any mortal. Why do you serve a man that hates you? A man that would see you rot in a dungeon for all of your days.
Pytajnik się pojawił.
The world is in flames, Harkon. Antanas cannot save it. No man can. Only a god can. Antanas' pride and destructive nature has brought me forth back into the world. You need me, Harkon. All of humanity needs me now. Let me help you. Look at Antanas. See him for what he is. Don't let him destroy you. You drew power from your enemies. You drank it. You are like them now. I will show you a way out. I will give you a gift, and with this gift, you can give me the soul of Antanas. With this gift, you can restore balance and peace.
Strąba powietrzna.
The choice is yours, Harkon.
Yy, nie wiem, no ja chcę...
Kaslo, is it really you? Hello, Harkon. What's the meaning of this? Are you a deer?
No, Harkon. I'm not a god, but I'm not the man you think I am either.
Gandalf. Więc kim jesteś? Co to za runa? Co teraz?
Then tell me.
The universe requires balance. I am the guardian of that balance.
Aha.
I am the true judge.
Maria Anna Wesołowska. E...
You brought me into this fight to create more violence and chaos. Why?
Your capacity for barbarism is equal to that of the Rhogar Lords. Before you, Antanas' army was hopelessly outmatched. Then this world would have fallen into utter chaos.
Where is Adyr?
Thousands of years ago, Adyr did come to the battlefield, and that is where we defeated him. There is more than one way to win a war, but he did offer you a choice.
So I'm to be the pawn of an insane judge descendant.
Who do you believe?
Co to za runa?
What is this rune Adyr gave me?
I never imagined a rune like this could exist. It holds a tremendous power, and
What happens now?
<laughs> Tak, Gandalf Przeźroczysty.
that is up to you. Return to the Citadel, see Antanas. Then you will know what to do. This is where we say goodbye, Harkyn. I can no longer be your guide. Consider this, Harkyn. You have fallen into darkness and despair and risen to redemption. You know that even... Look inside yourself. The balance of the
Proszę mnie te teleportować do bazy. Idziemy spuścić łomot złemu. A jest Boże Narodzenie, więc ja dzisiaj zaufam temu Bogu i niech mu Jezusek pobłogosławi potem. A jak nie, to... Ach, nie wiem, po prostu. Takie chamstwo to koniec. E, gdzie ja jestem? Momencik. Zakazane sale. Tu można wejść. Tu jest magiczna skrzynka. Przebij się z powrotem i zmierz z Antanasem. Ananas. <laughs> Okruch, punkt, srutu, tunt. Otwieramy. Ale czy nie mam wyboru, tak? Mam wybór, czy nie mam? Miałem mieć wybór, ale nie mam, widzę wyboru, muszę się zmierzyć. Jezu Chryste, pamiętam to miejsce. O, jest, dobra, no to tyle. My się znamy, zaginiony brat. <laughs> Co się dzieje? Czemu ty nie bijesz tak śmiesznie? Okej.
Wiem jak rekinki, które mają... Nie mogę w nich trafić, to jest aż smutne, powiedziałbym. A gdzie moje zdrowie? Dobra, już nie mam. Nie wiem, to dokończymy później. Bo ja tu sobie idę, idę, wiadomo, brat błyskawica uderzył mnie. I on gdzieś tam idzie. I tak jak widzę, jest super. Walka z dwoma bossami naraz. Zrobiona tak, żeby walczyć tylko z jednym naraz. Aha. A. I oto wraca brat błyskawica. Jest brat ogień. I to jest brat F P P, który gwarantuje mi to, że nic nie widzę. Dobra, no to to jest taki tam ciekawy akcent. E, Lords of the Fallen, preludium przed prawdziwym endgame'em. Jak wiemy, zawsze musi być trylogia w trzech częściach, bo tak to by nie była trylogia. To była druga część, gdzie poznaliśmy całą prawdę na temat fabuły czy czegoś takiego. Hej.